Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie i kontynuujemy prezentację kolejnej pozycji z serii Kot Rabina. Jest to tym razem siódmy tom Wieża Bab-El-Oued. I oczywiście Jean Sfar odpowiada za tąże serię. Oczywiście to już chyba powinniście wiedzieć, bo ostatnio było go na moim kanale całkiem sporo, coraz bardziej naprawdę z każdą pozycją dodatkową, którą przeczytam, jeżeli chodzi o tego artystę. Zaczynam go doceniać. Bardzo fajna okładka zresztą, nie wiem dlaczego, ale mi się podoba jeszcze mocniej niż ta wcześniejsza. Tych dwóch tutaj bohaterów też nie jest z przypadku zaprezentowanych nam na niej, ale o tym może za chwilę. Sam komiks oczywiście niezmiennie, jeżeli chodzi o grzbiet oraz tył, natomiast cena okładkowa też pozostaje niezmieniona, jest to 49 zł. Krótki opis, jeżeli byście chcieli sobie zobaczyć, możecie teraz zatrzymać. Natomiast sam komiks mniej więcej w tym samym objętościowo formacie. Tutaj nawet jest troszeczkę więcej stron, bo ponad 80. I myślę, że to jest akurat dobra liczba na takie jednowieczorowe podejście i sobie przeczytanie, bo tekstu jest całkiem sporo. Natomiast sama historia znowu jest podzielona na pewne etapy, bym powiedział. Pierwszy i bardzo ważny to jest to, że kontynuujemy dalej wątek związany z dzieckiem naszej bohaterki, który, no, powiem szczerze, tutaj jest mega uroczy na swój sposób. A dlaczego? A dlatego, że kot rabina, który jak już wiemy, ponownie zaczął mówić do bohaterki, do samego rabina, z którym oczywiście już wcześniej rozmawiał, ale obiecał mu, że będzie milczał. To już jest nieważne. Możemy to przesunąć na bok i skupić się na tym, co jest. Ano jest to, że on ma troszeczkę pretensje, że pojawiło się to dziecko, że ono wręcz bym powiedział przeszkadza troszeczkę w pieszczotach, jakie dostawał oraz jak był traktowany. Ale paradoksalnie ten dzieciak, jak to dziecko, prawda, nie rozumie wielu rzeczy i tutaj bardzo fajnie zostaje przedstawiony jako taki milusiński maluszek, który zaczepia tego kota. Są sceny, kiedy po prostu gdzieś go tutaj zaczyna miziać, przytulać i kot niby się buntuje, niby mówi do niego, że jestem niezadowolony z tego, że się pojawiłeś. To jak to kot jednak kładzie się, przytula, łasi i Zaczyna mruczyć zadowolony z pieszczot, jakie otrzymuje od nie do końca może świadomego wszystko dziecka. Oczywiście do momentu, kiedy dziecko, mówiąc najprościej, wkłada mu palec w oko i on się denerwuje, drapiąc je, zostawiając oczywiście ślad, zaczyna się płacz. Przychodzi nasza bohaterka i to wszystko zaczyna się wokół tego kręcić. Naprawdę jest to fajna przygoda, która wprowadza nas w taki no dość wymagający na swój sposób scenariusz, który nam w siódmym tomie zasponsorował Jean Sfar, bo pojawia się tu też motyw bezdomności innych zwierząt, które tutaj na przykład możemy zobaczyć, relacja, jaka się pojawia, nowa na swój sposób relacja między małżeństwem a ich dzieckiem, z tego względu, że poruszamy właśnie temat wspomnianej bezdomności, adopcji zwierząt. Nawet mówimy tutaj o temacie słonia, ale to jest troszeczkę na wyrost. Generalnie jest troszeczkę tutaj żartu, trochę takiego właśnie humoru, do momentu, kiedy spotyka się Żyd z naszym rabinem, prawda, czyli z, mówmy tak najprościej, Arabowie? Czy to jest dobre określenie? Myślę, że tak. I wtedy sporą część tego komiksu poprzeplatane pomiędzy innymi wątkami jest związany z religią, związany z wiarą, porównywaniem zarówno jednych, jak i drugich form ich modłów oraz problemów, jakie w pewnym sensie zaczynają wynikać w związku choćby nawet z pewną powodzią, która tutaj ma miejsce. Pojawiają się też bohaterowie, którzy byli już we wcześniejszym tomie. Zresztą możemy ich tutaj zobaczyć. Lew, który powoduje zgrozę, a jednocześnie wprowadza pewien spokój do sytuacji, kiedy, nazwijmy to, lud, naród zaczyna być podzielony, bo jedni są z tej wiary, inni są wyznawcami z drugiej wiary i on swoim okrzykiem złości, jak to robi lew, rau, po prostu uspokaja towarzystwo, a i też ten mniejszy lew, nazwijmy go najprościej kotem rabina, był troszeczkę prowodyrem, bym powiedział, na swój sposób tego całego zamieszania. I to wszystko tutaj się pojawia. Porusza się też tutaj temat związany z Noe i fajnie argumentuje na swój sposób. A także po tym wszystkim też mamy do czynienia właśnie choćby nawet z mumifikacją kotów. Kotów, które wśród pewnych wierzeń, pewnej wiary, prawda, choćby nawet egipskiej, były traktowane jako bóstwa. I tutaj też jest ten temat poruszany. Jest poruszana kwestia właśnie na tyle, że sam kot jest zadziwiony i nie może tego zrozumieć. Naprawdę, to co tutaj zostało nam zaprezentowane, to wszystko co mówię, jest tego jeszcze, jeszcze więcej.
I jest to naprawdę bardzo ciekawe. Można by dodać jeszcze kilka innych elementów fabularnych, które zostają nam tutaj zaprezentowane i które się przewijają przez całość tego tomu, ale myślę, że już pozostanę przy tym, co Wam zdradziłem. Jest to główna oś fabuły tej pozycji, oczywiście mająca też wiele innych ciekawych smaczków. I przyznam Wam szczerze, że ja naprawdę polubiłem tą serię i cieszę się, że pozostały mi na obecną chwilę jeszcze 4 tomy, które będę chciał Wam zaprezentować. Oczywiście w przypadku, gdybyście chcieli zobaczyć sobie ten, przeczytać oczywiście tom, możecie skorzystać ze sklepu na dole, dzięki czemu możecie wtedy nabyć taki komiks. Zachęcam Was do tego, tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby skorzystać z linków na dole w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. Mile widziana subskrypcja, a także zaznaczenie dzwonka, abyście byli informowani na bieżąco, że na moim kanale pojawiły się jakieś materiały i dzięki temu Wam nic nie umknie. Tymczasem ja z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.